Cześć, Aleksandra Florczak, wraz ze mną MROZZO, witam serdecznie.
Siemanko.
Dominiku, powiedz, czy ty jesteś zadowolony z tego, że po tylu dniach, ile tak naprawdę dni minęło, odkąd ty zacząłeś to swoje wyzwanie, żeby zawalczyć w Fejmie?
Dzisiaj nagrałem 728 dzień. No tak, jestem zadowolony. <laughs>
No dobra, to jest naprawdę kupa czasu i 2 lata, no właśnie.
No, 2 lata.
I czy ty już miałeś takie wątpliwości, że może nie nadejść ta chwila?
Nie miałem takich wątpliwości ze względu na to, że gdzieś tam na przestrzeni czasu, co jakiś czas jakby sytuacja szła do przodu. Gdzieś tam czasem ktoś o mnie bardziej znany i tak dalej wspominał w internecie.
Mhm.
To też gdzieś tam jakieś przyrosty były. Potem zacząłem być zapraszany na wydarzenia, gdzieś tam, wiesz, bilety VIP i tak dalej. Więc jakby to wszystko szło cały czas do przodu, także zwątpienia nie miałem w ogóle.
No i największym przełomem tutaj w tym wszystkim to chyba był Boxdel, który przyjechał do ciebie i zapowiedział oficjalnie u siebie na kanale, że zawalczysz w Fame.
No był to przełom, zdecydowanie dostałem numer do prezesa, do Rafała i od tamtej pory gdzieś tam to no, taką lawiną szybciej poszło do przodu.
Wiesz co, jeszcze takie pytanie, czy ty masz negatywne emocje do swojego przeciwnika? Bo mi się wydaje po obejrzeniu całego dzisiejszego programu Starcie, to tak na spokojnie.
Ja nie mam do niego jakichś takich mega negatywnych emocji w kontekście, wiesz, że go nienawidzę, coś takiego, nie. Nie powiem też, że go lubię, no bo mnie tam, wiesz, wyzywa od patusów i tak dalej. Nie jest to na miejscu, ale no też właśnie nie nienawidzę go, nie?
Mhm.
Wyjdę, gdzieś tam rozjadę, wiadomo. Ale nie jest to tak, wiesz, jak tu są jakieś takie mega zadymy, nie wiadomo jak, chociaż to też pewnie wszystko takie trochę podkręcone jest, nie?
Mówisz, że wyzywa cię od patusów, ale z czego to wynika? Czy on wytłumaczył, dlaczego ma takie zdanie o tobie?
Tak, powiedział, że, znaczy, kurde, nie wiem jak dokładnie to tam zabrzmiało i dlaczego tak mówił. Był temat, że go nazywam właśnie jakimś czy tak dalej, choć ja mówiłem tylko młody igła, prześmiewając jego ksywę. No i gdzieś tam potem mówił, że jak inni patusi. No to jakby nazywa mnie tak samo, nie? Ja to tak odbieram przynajmniej. Ja tam nic patusiarskiego w internecie nie zrobiłem jeszcze.
Jeszcze.
Zobaczymy, jak to tam się potoczy wszystko. Ale raczej jestem krystalicznie czysty.
Czy ty masz, przepraszam, chodźmy bliżej troszeczkę. Czy ty masz takie poczucie, że Fame otworzy ci drogę i ścieżkę na większą rozpoznawalność, karierę i w przyszłości możesz dzięki temu więcej osiągnąć?
Mam taką nadzieję. Chciałbym też gdzieś tam potem sobie jakoś tak inaczej zabezpieczyć przyszłość, właśnie gdzieś tam coś inwestując, czy w siebie, czy... No raczej jakimś takim mega biznesmenem nie jestem, więc nie powiem, że nie wiadomo co, ale wiem, że trzeba siebie rozwijać, także wierzę w to, że podołam tutaj, żeby jeszcze gdzieś tam się pokazać kiedyś.
Żeby to się nie skończyło na jednej walce gdzieś jak z Wiejskim Koksem na przykład, chociaż nie wiem, czy on się chce dalej bić, czy po prostu, czy nikt go nie chce oglądać, czy on już nie chce się bić, nie? Ale gdzieś tam czytając komentarze, tak mi tam mówili, no kolejny stypiarz Wiejski Koks. No dzisiaj się starałem gdzieś tam coś igiełki wbijać, no przeciwnik sobie nie dał, bez nudną parówą.
Nie no, nudno aż tak nie było, natomiast no...
No z mojej strony nie, ale z jego, no słuchaj.
Twoja ocena oczywiście. Ja miałam wrażenie, że na pewno show skradł Grek z Szeligą i tutaj wykłócali się, ale zostawmy to. Ja mam takie pytanie, bo dziwne dla mnie było zapytanie innych uczestników dzisiaj, czy według nich ty wybiłeś się na tym, że masz chorego brata? Czy nie uważasz, że to było trochę nie na miejscu pytanie?
Znaczy to tam trochę inaczej chyba brzmiało, nie pamiętam dokładnie teraz.
Ale miało taki sens jakby.
Nie, no bo jakby to były pytania od widzów właśnie, znaczy gdzieś tam z internetów, z komentarzy, więc ja rozumiem konwencję, że właśnie takie pytania, wiesz, ja dostawałem, no to też został poruszony ten temat, nie? No nagrywam z Igorem, także logiczne, że ten temat gdzieś tam też się będzie pojawiał. Jestem tego świadomy i nie uważam, żeby to było nie na miejscu. Nie na miejscu jest tak uważać. Zadać pytanie nie jest nie na miejscu.
To właśnie bardziej chodzi mi o to, że nie na miejscu jest to, że widzowie takie komentarze zamieszczają.
Tak, no to zdecydowanie, bo nie rozumiem tego trochę, bo to jest, wiesz, wybiłeś się na chorym bracie, że z nim nagrywasz. Ale jakbym z nim nagrywał, a nikt by tego nie oglądał, to wtedy bym się nie wybił, czyli by było spoko. Czyli wybiłem się, bo mnie ludzie oglądają. No a to gdzie tu moja wina? <laughs>
No pewnie, że tak. Powiedz, czy ty planujesz jeszcze jakichś przeciwników masz na oku, oprócz tych dwóch, których wymieniłem, znaczy jeden to już wiadomo, drugi tutaj mówiłeś o szpileczkach, ktoś jeszcze?
Chciałbym gdzieś się kiedyś zmienić, może nie konkretnie jakieś nazwisko, chciałbym też spróbować walki, nie wiadomo jak mi wyjdzie z wyższym.
Mhm.
Chciałbym gdzieś tam kiedyś spróbować chociaż z kimś w podobnym wzroście, co ja jestem.
A ile masz wzrostu dokładnie?
166, tutaj jest mała dysproporcja.
Mhm.
<laughs> Chciałbym zawalczyć z kimś niskim, a waga to tam już mnie nie obchodzi za bardzo.
Ja mam wrażenie, że ty na pewno odbiegasz od jakiegoś stereotypu patusa, bo jak z tobą rozmawiam, jesteś bardzo spokojną osobą, także w ogóle dziwi mnie takie ocenienie przez twojego przeciwnika ciebie. Powiedz, czy się stresujesz przed pierwszym takim występem i debiutem?
Szczerze myślałem tutaj, że będę się stresował, jak jechałem tutaj w pociągu, ale czułem chillaucik. Jeśli chodzi o wyjście do oktagonu, też za bardzo nie myślę w takich kategoriach. Wiesz, ja uważam, że jak się myślisz, że będziesz się stresował, no to będziesz się stresował. Ja staram się, jeśli taka myśl mi gdzieś mi wpada do głowy, odcinać kompletnie, zacząć myśleć o czymś innym.
Tak samo też było <laughs> w przypadku gdzieś tam w starych czasach o, wiesz, jakaś dziewczyna jakaś była, wiesz, coś ci wpada myśl, to zaraz myślisz o czymś innym i to wychodzi.
Mhm.
I to jest też taki mental od razu się robi lepszy, nie?
Mhm. To jeszcze takie pytania, które widzowie zadawali, z tego co patrzyłam w komentarzach, to czy ty, bo jakby czy ty miałeś żal o to, że ta walka nie była na 20, bo gdzieś tam się to pojawiało i przejawiało, że Michał ci obiecywał, że na 20, a jest na 21 i ludzie gdzieś tam też spekulowali, że no to było takie wymuszone, że jednak teraz, bo ludzie się dopominali, że Michał obiecał, a miało być wcześniej. Czy ty czujesz, że zostałeś jakoś pokrzywdzony tutaj, czy nie?
Nie czuję się pokrzywdzony, no bo to był luźny pomysł właśnie z tą dwudziestką. To nie było przyklepane, wiesz, nie było rywala jakiegoś konkretnego też, a żeby dawać byle kogo, no to też bez sensu, jednak to jest Fame MMA, a nie tam jakaś byle jaka walka. Więc żeby mnie wkleić po prostu, no to bez sensu. Byłem cały czas gdzieś tam w kontakcie i z Rafałem, i z Michałem. Jak znaleźliśmy rywala, no to szybko doszło do skutku. No ale znaleźliśmy go szybciej niż na przykład co Natan się wypowiadał, że teraz nagle jak wszyscy piszą, że nie ma walki, gdzie jest MROZZO, to no znalazł się rywal, nie? Bo rywal był zanim on to powiedział. Po prostu tylko nie było to podane publicznie z wiadomych przyczyn, nie?
Mhm. To może Natan Marcoń będzie kolejnym twoim przeciwnikiem.
Natan Marcoń, wydaje mi się, że on by do mnie nie podszedł do walki ze mną, bez sensu by to było trochę.
Dlaczego?
No gdzieś tam jest jakaś ta medialna dysproporcja tutaj między nami obecnie. Nie powiem, że w przyszłości bym nie chciał go pierdyknąć, bo no, coś tam mi wbija, jakieś baby szpileczki. Ja też nie jestem dłużny. Może nie to, że wbija, wiesz, ale coś tam podszczypuje, coś tam pisał, że o, idę zobaczyć, jak MROZZO w worek bije, wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm. Dobra, słuchaj, dziękuję ci bardzo, Dominik, powodzonka.
Dziękuję. Trzymaj się, hej.
Trzymaj się.